Cześć! Dzisiaj czas na kolejny odcinek z serii Historia lotów kosmicznych. W poprzednim odcinku omówiłem absolutne początki technologii rakietowych i pierwsze bezzałogowe misje kosmiczne. Za to teraz skupię się na pierwszych rakietach, które osiągnęły orbitę Ziemi i rozpoczęły erę sztucznych satelitów. Zapraszam. Po pierwsze, czym jest sztuczny satelita? Definicja nie jest zbyt skomplikowana. To po prostu obiekt stworzony przez człowieka, który w wyniku naszej działalności orbituje jakieś ciało niebieskie, np. Ziemię. Pierwszym sztucznym satelitą w historii był sputnik 1, legendarna sowiecka sonda kosmiczna. Budowa Sputnika 1 może na pierwszy rzut oka nie robi dużego wrażenia, ale kiedy zrozumiemy jego działanie, okazuje się, że to wcale nie jest takie banalne. To, co od razu rzuca się w oczy, to cztery anteny wystające z kadłuba. Te anteny służyły do komunikacji Ziemia-powietrze, albo raczej Ziemia-kosmos. Dzięki tym antenom można było ściągać informacje z satelity i otrzymywać bezcenne dane. Kadłub Sputnika to metalowa kula ze wszystkimi komponentami w środku. Jako że był to pierwszy satelita, ludzie nie wiedzieli, jaki kształt jest najlepszy, a w kuli można było zmieścić wszystkie niezbędne instrumenty. W środku większość miejsca zajmowały baterie, które były jedynym środkiem zasilania tej sondy. Nie było żadnej możliwości uzyskania energii, więc długość działania Sputnika określało naładowanie baterii. Reszta najważniejszych elementów to chłodnica, czujnik ciśnienia i temperatury, włącznik, transmitery i interfejs elektryczny. Dzięki tym systemom Sputnik 1 mógł spełnić swoje najważniejsze funkcje. 4 października 1957 roku Sputnik 1 wystartował ze swoją historyczną misją na orbitę na czubku radzieckiej rakiety R-7. Po kilkunastu minutach lotu rakieta znalazła się na stabilnej orbicie Ziemi na wysokości 577 km nad poziomem morza. Sonda oddzieliła się od swojej rakiety nośnej i zaczęła samodzielnie okrążać Ziemię. Baterie Sputnika wytrzymały 22 dni. Po tym czasie zupełnie się rozładowały i sonda przestała działać. Jednak Sputnik 1 pozostał na swojej orbicie przez 3 miesiące, ale naturalny zanik orbity sprawił, że w końcu spadł w atmosferę Ziemi i zmienił się w smugę plazmy. Tak skończyła się misja pierwszego sztucznego satelity, ale to zdecydowanie nie był koniec. Miesiąc później, 1 lutego 1958 roku, wystartowała amerykańska misja Explorer 1. Był to pierwszy amerykański sztuczny satelita i pierwszy satelita naukowy. Składał się z wewnętrznego i zewnętrznego czujnika temperatury, transmitera, detektorów mikrometeorytów, detektora promieniowania kosmicznego i termometrów w dziobie rakiety. Wszystkie układy wewnętrzne były zabezpieczone krążkami z pleksji. Oczywiście były też anteny komunikacyjne. Po 111 dniach zakończyła się funkcjonalna misja tej sondy, ale została na orbicie przez jeszcze 12 lat. Jednak po tym czasie również wpadła w atmosferę i spłonęła. Po tych sukcesach ludzie wysyłali kolejne misje na orbitę, jednak większość z nich wybuchła.
Ale to były dopiero same początki. W następnym odcinku z tej serii opowiem wam o pierwszych ludziach w kosmosie i na orbicie, więc jeśli nie chcesz go przegapić, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się następnym razem.